Do sztandaru patrz. Sztandar Zespołu Szkół imienia Władysława Jagiełły w Kurzętniku wprowadzić. Do hymnu państwowego. Po hymnie spocznij. Witamy na dzisiejszej uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego naszych zaproszonych gości, dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne, pracowników administracji, obsługi oraz Was, drodzy uczniowie. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Jolantę Paplińską.
Szanowni Państwo, witam serdecznie na uroczystości rozpoczęcia roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego. Serdecznie pragnę przywitać pierwszego wojewodę warmińsko-mazurskiego Pawła, pan, pana Mateusza Szauera. Serdecznie witam na dzisiejszej uroczystości panią kierownik referatu oświaty, panią Justynę Sobiesiak. Serdecznie witam także Prezydium Rady Rodziców. Witam panie serdecznie. Witam serdecznie również nauczycieli, rodziców i Was, drodzy uczniowie.
Dziś wracamy po wakacyjnej przerwie na naszą wspólną, no, na nasz wspólny nowy rok szkolny, na naszą wspólną przygodę. Dla niektórych z Was będzie to powrót do znanych miejsc, znanych ławek szkolnych, znanych korytarzy. Niektórzy z Was wstępują w progi naszej szkoły po raz pierwszy. Tym bardziej serdecznie Was witam. Czas wakacji pozwolił nam odpocząć, nabrać sił, przygotować się do nowego roku szkolnego. Przygotowując moje przemówienie, zawsze dzień wcześniej jest ono inne niż to, które mówię. Nigdy to, co uda mi się przygotować, nie powiem. Powiem zawsze coś innego. Przygotowałam sobie taką sentencję, którą wypowiadał dawno temu Horacy. Sentencja sapere aude, która mówi: miej odwagę być mądrym. I chciałabym z tego miejsca przede wszystkim Wam, drodzy uczniowie, życzyć odwagi do mądrości, odwagi do podejmowania odważnych, mądrych decyzji, odwagi do pytań, do szukania odpowiedzi na te pytania. I w tym nowym roku szkolnym chciałabym Wam życzyć przede wszystkim pogody ducha, żebyście radośnie, z ogromną satysfakcją przychodzili do szkoły. Przychodzili do szkoły nie tylko po wiedzę, nie tylko po naukę, ale przede wszystkim po to, żeby relacje w szkole były naprawdę dobre. Wam, drodzy nauczyciele, życzę dzisiaj przede wszystkim tego zaangażowania, które w Was jest. Żebyście to zaangażowanie przekuwali na zaangażowanie młodych naszych umysłów, żebyście z pasją korzystali ze swojej wiedzy i przekazywali ją naszym drogim uczniom. Dziękuję za Waszą obecność, drodzy rodzice, za to, że nas wspieracie, że jesteście dla nas zawsze wtedy, kiedy tego potrzebujemy. Wam, drodzy uczniowie, życzę przede wszystkim tego, żeby ten rok szkolny nie był dla Was kłopotem, zmartwieniem, a był pełnym radości przeżyciem. Proszę o zabranie głosu pana wojewodę Mateusza Szauera.
Szanowna Pani Dyrektor, przedstawiciele samorządu, drodzy rodzice, przedstawiciele Rady Pedagogicznej, szanowni nauczyciele, ale przede wszystkim Wy, drodzy uczniowie, bo to Wasze święto, tak nazwę dzisiejszy dzień, choć dla niektórych to dzień wesoły, dla innych smutny, ale właśnie mam do Was pytanie. Cieszycie się, że jesteście w szkole? No i właśnie po wielu twarzach widzę, widzę, że ten uśmiech świadczy o tym, że energii do nauki Wam nie zabraknie. To może zadam kolejne pytanie. Kto z Was uczy się w klasach jeden trzy? Ręka do góry. A cieszycie się, że nie będzie prac domowych? Na pewno, bo coś słabo. A kto jest z klas cztery osiem? Ręka w górę. Cieszycie się, że prace domowe będą nieobowiązkowe? Na pewno? Drodzy Państwo, te zmiany, które od tego roku weszły w życie, nie są po to, abyście, drodzy uczniowie, mieli więcej czasu na siedzenie w smartfonach, ale po to, abyście mieli czas na to, aby rozwijać podczas zajęć dodatkowych swoje pasje i swoje talenty, bo po to właśnie jest szkoła, nie tylko po to, aby przekazywać wiedzę, ale w każdym z Was odnaleźć właśnie tą pasję i talent, który z pewnością każdy z Was posiada. Pozwólcie teraz, że kilka słów skieruję również do nauczycieli. Chcę skorzystać z okazji, że jestem tutaj dzisiaj razem z Wami i podziękować Wam za pracę, zaangażowanie, którą przez te ostatnie niełatwe lata tutaj, że tak powiem, ta praca była włożona w funkcjonowanie tej szkoły, dzięki czemu nasze placówki na Warmii i Mazurach naprawdę są na najwyższym poziomie. Także tutaj w gminie Kurzętnik. Wielkie ukłony dla Was, drodzy nauczyciele. Nie ukrywam, że obecny rząd, na sercu obecnemu rządowi leży edukacja. trzydzieści procent podwyżek dla nauczycieli to Wam się po prostu należało. Było to nadrobienie tych zaległości sprzed lat i na pewno to nie koniec, bądźcie tego pewni. Teraz przystępujemy również do zmian systemowych, aby jeszcze bardziej usprawnić edukację. Sam zaangażowałem się w ten temat. Odbyłem w ciągu ostatnich dwóch tygodni spotkania zarówno z panią wiceminister Katarzyną Lubnauer, jak i Barbarą Nowacką, żeby pokazać im tutaj w terenie funkcjonowanie małych placówek, w małych gminach, aby ministrowie również wyszli z tej wielkomiejskiej bańki, zobaczyli, jak funkcjonują szkoły w naszym regionie i uwierzcie mi Państwo, jest zrozumienie, będą rozwiązania, które pomogą w funkcjonowaniu tych małych placówek oświatowych w gminach. Również po to, żeby odciążyć finansowo budżety gmin. Drodzy Państwo, ale teraz chcę wszystkim Wam, zarówno uczniom, jak i nauczycielom oraz rodzicom życzyć naprawdę udanego roku szkolnego. Twórzcie tą wspólnotę wzajemnego zrozumienia, bo tylko wtedy efekty nauczania w tego typu placówkach będą najlepsze. To jak, uczniowie, cieszycie się?
Wszystkiego dobrego jeszcze raz, a ja zapraszam do mnie teraz panią dyrektor. Pamiątkowy list oraz kwiaty. Ale te kwiaty są dla was wszystkich. Najlepszego w nowym roku szkolnym.
Proszę o zabranie głosu panią kierownik referatu oświaty, panią Justynę Sobiesiuk.
Chciałabym w imieniu pana wójta Adama Głowackiego powitać serdecznie na dzisiejszej uroczystości wicewojewodę warmińsko-mazurskiego pana Mateusza Szauera. To dla nas zaszczyt, panie wojewodo. Witam serdecznie całą społeczność szkolną, dyrekcję, nauczycieli, dzieci, ich rodziców. Dzisiaj rozpoczynamy nowy rok szkolny. Wakacje się skończyły, czas więc wrócić do nauki i do pracy. Ten nadchodzący nowy rok szkolny bez wątpienia u wszystkich Was wyzwala nowe nadzieje i oczekiwania. Mam nadzieję, że wszystkie te oczekiwania znajdą swoje urzeczywistnienie w codziennym dniu. Życzę Wam, żeby realizując swoje zadania, żebyście zawsze kierowali się inspiracją i żeby towarzyszyła Wam radość. Tak, by dwudziestego piątego września, czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku byście mogli powiedzieć, to był udany rok. Wszystkiego dobrego wszystkim życzę na ten nowy rok.
Proszę o zabranie głosu panie z Rady Rodziców.
Witam wszystkich serdecznie w imieniu Rady Rodziców. Postaram się krótko, nie przedłużać. No cóż, dla jednych fajny dzień, dla innych mniej fajny. Wakacje się skończyły, wracamy w progi naszej fantastycznej szkoły. Nie wiem, co w sumie mam Wam powiedzieć, nie mam doświadczeń w przemówieniach, natomiast jedyne, co mi przyszło do głowy, to to, co kiedyś, kilka lat temu, znalazłam na tablicy motywacyjnej mojego najstarszego syna, który jest w tej chwili już studentem. Było to napisane krótko. Nie bójcie się brać. Macie fantastyczną radę pedagogiczną, macie
Śpią. Gdy znaków wokoło, gdy Każdy sam, że wracać do szkoły czas, lato żegnaj nam. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy wszyscy tu, pamiętaj, żeby wrócić znów. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy wszyscy tu, pamiętaj nas i wracaj znów. Choć w morzu i w rzece jeszcze kąpią się, to słońce po niebie co dzień skraca bieg. Znów jabłka na targu są takie tanie jak barszcz. Korzystaj z ostatnich chwil, konfitury smaż. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy zawsze tu, pamiętaj, żeby wrócić znów. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy zawsze tu, pamiętaj nas i wracaj znów. Patrz, dzieci do szkoły, kasztanów niosą kosz, a w parku powoli czerwień przejdzie w brąz. Nim z deszczu na szybę gdzieś poleci kilka łez, na oścież otworzy drzwi klub otwartych serc. Ale zawsze tu, pamiętaj, żeby wrócić znów. Żegnaj lato na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy zawsze tu, pamiętaj nas i wracaj znów.
Proszę o zabranie głosu panią dyrektor.
Moi drodzy, po części artystycznej, którą przedstawiła nam Jagoda, myślę, że zapał do pracy będzie odpowiedni. Dziękuję bardzo, Jagódka, za to, że nas tutaj rozbudziłaś przed nowym rokiem szkolnym. I szanowni Państwo, chciałabym teraz przekazać kilka informacji i odnośnie nowego roku szkolnego. Nowy rok oraz pewne zmiany. W związku z tym, że w nowym roku szkolnym zmienia się kierownictwo naszej szkoły, pragnę z tego miejsca serdecznie podziękować panu wicedyrektorowi Jarosławowi Roszkowskiemu za to, że przez pięć lat sprawował wzorowo funkcję wicedyrektora. Panie Jarosławie, zapraszam. Panie wojewodo. Proszę jeszcze o pozostanie, panie wojewodo. Nie tak szybko. W związku ze zmianami powierzyłam nowe stanowiska wicedyrektorom. Zapraszam pani Donata Majewska-Torba oraz pan Robert Dykra. Szanowni Państwo, w nasze wakacje nauczyciele otrzymali, zdali egzaminy na nauczycieli dyplomowanych i na nauczycieli mianowanych. Nauczycielem dyplomowanym została pani Zofia Szczech oraz pani Joanna Robaczewska. Zapraszam panie serdecznie do nas.
Pani Asia jest w przedszkolu, więc nie udało jej się przyjść. Nauczycielami mianowanymi została pani Urszula Roszkowska oraz pani Sandra Stanowicka. Zapraszam. Szanowni Państwo, rok szkolny uważamy za otwarty. Chciałabym jeszcze z tego miejsca przede wszystkim powitać nowych nauczycieli, którzy wesprą nas w tym roku swoim zaangażowaniem i swoją pracą. Witam serdecznie wychowawcę klasy pierwszej B, panią Natalię Łazarewicz. Pani Natalio. Witam serdecznie wychowawcę klasy pierwszej C, panią Agnieszkę Dąbrowską. Są również z nami od nowego roku szkolnego nauczyciele, którzy nie będą pracowali w pełnym wymiarze, ale będą wspomagali naszą szkołę. Niestety ze względu na to, że pracują w innych placówkach, jeszcze ich dzisiaj z nami nie ma, ale od jutra są z nami. Jest to pani Paulina Pieńkowska, nauczyciel języka polskiego, oraz pani Monika Woźniewska, która jest nauczycielem języka angielskiego. Witamy serdecznie. I szanowni Państwo, w związku z tym, że piętnastego sierpnia obecnego roku wprowadziliśmy w naszej szkole standardy, tak zwana ustawa Kamilka, chciałabym się zwrócić tutaj szczególnie do Państwa, Państwa rodziców o to, żeby zapoznać się z tą ustawą i zapoznać się ze standardami, które zostały wprowadzone dla naszej szkoły. I zwracam uwagę również na to, że zdjęcia, które Państwo robicie dzisiaj i które nagrywacie Państwo dzisiaj, żeby zachować szczególną ostrożność przy ich publikacji.
To jest dla nas bardzo istotne. Te standardy dokładnie Państwo zostaniecie zapoznani z nimi podczas zebrań z rodzicami. Na stronie internetowej szkoły jest zamieszczona nasza procedura, więc bardzo proszę, żebyście Państwo tą procedurę zachowali. Jest to dla mnie bardzo ważne i myślę, że dla Państwa dzieci i dla bezpieczeństwa naszych dzieci również. Szanowni Państwo, rok szkolny to przede wszystkim również to, co będzie się działo w naszej szkole w najbliższym czasie. Przyszliście dzisiaj do hali, pewnie hala, która jest ustawiona ławeczkami, krzesełkami. Nie widać tego tak dokładnie, ale w wakacje przeszła drobny, nazwałabym to remont. Są nowo wymalowane linie, podłoga odświeżona, odświeżone ściany. Myślę, że będzie nam miło w takiej hali spotykać się na zajęciach wychowania fizycznego oraz na uroczystościach szkolnych. To zasługa naszej obsługi, a dokładnie trzech osób. Pani Aleksandry Cybulskiej-Klonowskiej, pani Elżbiety Kowalewskiej i pana Leszka Czaplińskiego. Serdecznie tym trzem osobom szczególnie dziękuję. Dziękuję. W czasie wakacji odświeżyliśmy również niektóre sale lekcyjne, więc jeżeli pojawicie się u siebie w klasach, zobaczycie, że jest świeżo i czyściutko. A teraz już przechodzimy do takiej ostatniej kwestii moich ogłoszeń, a mianowicie kto gdzie udaje się po zakończeniu, czyli po odśpiewaniu hymnu szkoły, wyprowadzeniu sztandaru, kto gdzie z wychowawcą u, udaje się do klasy. Klasa pierwsza A z wychowawcą panią Sandrą Stanowicką udaje się do sali numer dwa. Pani Sandra poprowadzi. Wychowawca klasy pierwszej B, pani Natalia Łazarewicz, zabiera dzieciaki z klasy pierwszej B do sali trzydzieści trzy. Klasa pierwsza C z wychowawcą panią Agnieszką Dąbrowską do sali trzydzieści siedem. Wychowawca klasy drugiej A, pani Jolanta Pietruszyńska, nowy wychowawca w tej klasie, zabiera swoich uczniów do sali trzydzieści dwa. Wychowawca klasy drugiej B, pani Zofia Szczech, zabiera swoje dzieciaki do klasy trzydzieści pięć. Pani Emilia Barańska, klasa trzecia A, sala trzydzieści jeden. Klasa trzecia B, wychowawca pani Elżbieta Przybyłowska, sala trzydzieści cztery.
Klasa czwarta A, pa, wychowawca pani Jowita Jankowska, sala numer jeden. Klasa czwarta B, wychowawca pan Jacek Rydel, sala dwadzieścia dwa. Sala piąta A, tutaj się sale pozmieniały, dlatego przeczytam wszystkie. Pani Sylwia Gortatowska, sala dwadzieścia cztery. Klasa piąta B, sala dwadzieścia, wychowawca pani Urszula Broszkowska. Sala zero pięć, wychowawca pani Anita Prokop-Domżalska, klasa szósta A. Szósta B, sala dwadzieścia jeden, wychowawca pani Emilia Skocka. Szósta C, sala piętnaście, pani Alina Kowalczyk. Klasa siódma A, sala zero dziewięć, pani Agata Leśniewska. Klasa siódma B, wychowawca pani Renata Rydel, sala czternaście. Klasa ósma A, sala szesnaście, wychowawca pani Monika Szymańska. I klasa ósma B, wychowawca pan Marcin Goniszewski, sala informatyczna. Myślę, że po tych wszystkich organizacyjnych sprawach możemy przejść dalej. Wszystkie informacje dotyczące funkcjonowania szkoły, dziennika elektronicznego, haseł uzyskacie Państwo od wicedyrektorów oraz od wychowawców dzisiaj czy w też w następnym tygodniu. Dziękuję serdecznie, że Państwo przybyliście. Momencik. Jeszcze naszą tradycją szkoły jest hymn szkoły, tak? Dziękuję bardzo.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność do hymnu szkoły.
Chcemy wiedzieć, chcemy umieć, poznać, pojąć i zrozumieć. Chcemy zgłębiać tajemnice i mądrości płomyk wzniecać. Chcemy uczyć się wszystkiego.
W stronę sztandaru patrz. Sztandar Zespołu Szkół imienia Władysława Jagiełły w Kurzętniku wyprowadzić.